Stwierdziłem, że jeszcze nagram jedno bardzo istotne mm, wydarzenie, które się wydarzyło na świecie, które się dzieje właśnie teraz. Mianowicie, mianowicie weszliśmy, weszliśmy w nową ziemię, w nowy wymiar. Niektórzy mówią, że jest to piąty wymiar. Być może tak jest. I weszliśmy i w cały czas ludzie dołączają, wchodzą w nowy wymiar, w nową planetę, w nową ziemię opartą na miłości. Miałem to do tego też sen. Było to pokazane mi w tym śnie w takiej formie jakby festiwalu miłości i znaczy festi- to było pokazane jako festiwal, yy, gdzie ludzie, gdzie ludzie się spotykają też, yy, tacy podobni do siebie, gromadzą, yy, czują coś więcej. Były tam namioty też i ja sprawdzałem, sprawdzałem to miejsce, w którym się znalazłem, w tym śnie. I to normalnie jest Ziemia, planeta, yy, taka sama ze Słońcem. No to jest obecny moment, gdzie jesteśmy, tak? Tylko że zmieniamy wymiar, wchodzimy na, na ten wyższy wymiar. Wymiar właśnie miłości, świadomości, dobrostanu i tak dalej. Większość ludzi tego teraz nie rozumie. Mamy teraz tą sytuację, gdzie świat się zatrzymał, tak? Yy, przez tego pseudowirusa. Jest taki straszny, że zginęło tylu ludzi, że szok, tylko się bać i nic więcej. Żyjmy w strachu, zamknijmy na kłódki się, nie wychodźmy z niego, bo przyjdzie jakiś szatan i nas zje. Ło! Ja po prostu mam naprawdę cierpliwość i yy, śmieję się z tego wszystkiego. Yy, <laughs> niektórzy mogą tego nie rozumieć, mnie też, ale po prostu ja chcę żyć w świecie wolnym, yy, kochającym, przyszłościowym, świadomości, yy, w dobrostanie po pierwsze, żeby każdy miał wszystko naprawdę, czego pragnie. I taki świat ja widzę. Jaki widzisz ty świat, zależy od ciebie.
Myśl, myśl tworzy twoją rzeczywistość i naszą wspólną. Jeżeli wszyscy zaczniemy myśleć pozytywnie i w dobrodziejstwie dla tej, dla tej planety i ludzkości, to świat się zmieni. I to już się dzieje. Weszliśmy do nowej ziemi, do wyższego wymiaru, w którym razem będziemy sobie pomagać. Tak to widzę. I w sumie chyba tyle. Czy jeszcze mogę coś dodać? Yy... Myślę, że mógłbym wiele dodać, ale tak w skrócie chciałem, żeby to, te nagranie znowu nie było za długie. Yy... Czy jeszcze coś dodać? Twórzcie dobro. I tyle, moi kochani. Namaste. I życzę wam wszystkiego dobrego. Wiosna, piękna wiosna jest. Cieszmy się tą naturę, naturą, słońcem. Eee, kochajmy się wszyscy. Mm. Miłość jest potężną wibracją. Najpotężniejszy, najpotężniejszą wibracją jest miłość. I nic tego nie zmieni. Eee, mieli, był Chrystus wcześniej, tak, bo to jest Kryszna. Z hinduskiego Kryszna to jest Chrystus. I był, to jest ogólnie Wisznu. Wisznu ma te awatary wszystkie, które schodził tutaj na tą planetę, by uświadomić, tak, ludzi, kim tak naprawdę jesteśmy, miłością tak naprawdę jesteśmy i przekazywał dobro i tak dalej. I tym jest właśnie Trójca, mi się wydaje, święta Trójca, która yy, tworzy dobro. I bądźmy tą świętą Trójcą, kochającą się i tworzącą yy, dobro dla całego wszechświata. Ale leci przekaz. Ludzie, wy jesteście z tym kosmosem tak naprawdę i tym wszystkim połączeni i to od nas zależy, jaki świat będzie teraz. Dziękuję. Wszystko. Te dwa nagrania dzisiaj wylądują na YouTubie, na wszystkich tam stronach, które, na których działam.
I tyle. Dziękuję, że jesteście. Kochajcie naprawdę wszystkich. Wszystko. Rząd pokochajcie, struktury jakieś stare, które nie działały, też pokochajcie, bo mieliśmy przeżyć te, przeżyć tą, to cierpienie, doświadczyć tego cierpienia, tak? I pokochajmy wszystko, naprawdę. Ten Izrael cały pokochajmy. Pokochajmy Babilon cały, pokochajmy Babilon. Wysyłajmy miłość do nich wszystkich. Tak naprawdę może oni potrzebują też naszej miłości, która jest w nas. I była zawsze i będzie. Dziękuję, bo już odleciałem w kosmos totalnie dzisiaj. Jestem za to wdzięczny i wam też dziękuję za to, że jesteście. Pozdrawiam. Pokój ponad wszystko. Pokój ponad podziałami.